Ja źle widzę ten. Ja źle widzę oczywiście ten projekt. To jest projekt takiego kolejnego skoku polityków na, na, na media publiczne. Tylko ja szczerze powiedziawszy mam za bardzo widzę jakoś, jakoś, jakoś tu wyjście no, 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 no z, z tego, bo wbrew pozorom ta ustawa, która była, nie była taka fatalna. Ona była wzorowana na ustawie nie tylko francuskiej, trochę francuskiej, trochę niemieckiej, trochę angielskiej, ale w głównych zrębach na francuskiej. I tam ona funkcjonuje. A u nas nie jakoś, no bo to jest tak, że proszę Państwa, najlepszą ustawę, to nie jest tak, że możemy sobie wyobrazić, że zrobimy idealną ustawę i wszystko będzie chodziło jak w zegarku. No trzeba dążyć do tego, że te, te, żeby prawa były jak najlepsze, no przede wszystkim ograniczać, <laughs> ale, ale też nie, nie łudźmy się, bo jest takie powiedzenie, że najlepsze prawo egzekutorzy, prawnicy, inni egzekutorzy potrafią zdeprawować, a jak są przyzwoici, to nawet w kiepskim prawie jakoś potrafią działać. No a tutaj mieliśmy do czynienia z prawem może nie najlepszym, ale jako takim zostało zdeprawowane w całości. Ja przykład najbardziej uderzający. Po to, żeby oddzielić polityków od zarządzania mediami, jest w ustawie radiofonii i telewizji taki pasus, że członek partii nie może być członkiem Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. To jest oczywiste, chodzi o to, że nie mogą być politycy. Prawda? Tacy czynni politycy. Więc w odpowiedzi na to ci nasi politycy zawieszali swoje członkostwo. Już no nie chciało im się wypisywać na ten czas, tylko zawieszali. Więc jest po prostu kpina zupełnie z tej ustawy. A to, co teraz się dzieje, to proszę Państwa, no to jest w ogóle sam pomysł, żeby to rząd przyznawał te władze jakieś tam przyznawały te dotacje. To jest taka, no to już bezpośrednie narzędzie nacisku, które się daje. Dwa, to ładnie wygląda ten fundusz misji publicznej, że będą konkursy na misję publiczną. Ale w praktyce, proszę Państwa, bo to, to jeżeli tak, to można zapytać, to po co w ogóle media publiczne? To sprywatyzować wszystkie, robić konkursy na, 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 na tą misję w rozmaitych dziedzinach i już. Jest, ja znam jeden przypadek, a znam trochę tą sytuację. Nie wydaje mi się, że gdzieś poza Nową Zelandią zrezygnowano z mediów publicznych. Mówię o oczywiście demokratycznych krajach. Chyba nigdzie. Otóż w Nowej Zelandii na łamach na, na takiej fali prywatyzacji uznano, że właśnie taki, powstał taki, taki fundusz, tak się jakoś nazywa specjalnie, yy, i sprywatyzowano telewizję publiczną. Od paru lat jest oczywiste dla wszystkich sił, że trzeba odbudować tą telewizję publiczną, bo to nie funkcjonuje dobrze. Nie funkcjonuje. Jednak media publiczne są potrzebne. No więc ja szczerze powiedziawszy jestem taki trochę bezradny, że dobrze byłoby, gdyby się te wszystkie partie porozumiały, tylko że jakby się porozumiały, to pewnie by zrobiły tak jak we Włoszech, gdzie jest parytet taki, gdzie wszystkie partie dzielą między siebie telewizję. Ta telewizja publiczna jest nie do oglądania zupełnie, już prawie nikt jej nie ogląda, tam sobie występują ci politycy, gadają, a to prywatne telewizje ludzie oglądają.
No więc to, to takie telewizja publiczna nam też jest średnio potrzebna, czy takie media publiczne. No więc my jesteśmy skazani pewnie na jakieś takie doraźne, doraźne awantury, ale ja myślę, że w ogóle jesteśmy przed jeszcze kolejnym, znaczy jestem tego pewny, no to nie myślę, to są fakty, yy, przełomem, to znaczy cyfryzacją. Cyfryzacja stworzy, umożliwi dostęp do zwykłym odbiorcom, to znaczy taki szeroki dostęp na tej zasadzie, jaki mamy w tej chwili telewizję, tą zwykłą naziemną, e, no, wprowadzi ilość nowych kanałów. Mogło być bardzo dużo, to bardzo charakterystyczne, że, że władze nic nie robiły. Jak ja byłem, tak pochwalię się prezydentem, to już apelowałem do ówczesnej władzy, żeby jednak stworzyć, stworzyć jakiś forum dyskusyjne i przedyskutować, jaki model cyfryzacji przyjmujemy, ale nikt się tym nie interesował ówczesnej władzy innej. Obecnie chyba też się nikt mało kto interesuje, a może nawet specjalnie się nie interesuje, bo obecne mają swoje porozumienia ze stacjami prywatnymi, mam wrażenie. A stacjom prywatnym bardzo zależy na tym, żeby zrobić taki model, w którym będzie najmniej tych dostępnych. Mają dokładnie odwrotny stosunek, odwrotną, myślę, potrzeby niż my. Bo ja przypuszczam, że normalny odbiorca chciał mieć jak największy dostęp do, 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 do różnych kanałów telewizji. No a ci, którzy są na rynku, chcieliby utrzymać swój oligopol. Prosta sprawa. I można odnieść wrażenie, że państwo im w tym pomaga. Jeżeli w ogóle będzie się dystrybuowało te kanały, a tak w tej chwili z tego wygląda poza oficjalnym, poza, po, nie publicznie, czyli jakiś urząd powstanie, który będzie to robił, no to, to, to fatalnie będzie. Więc ja tylko mam nadzieję, że to w ogóle sytuacja się tak dynamicznie zmienia, tak narasta ilość telewizji yy, satelitarnej, internet zaczyna pełnić takie funkcje, że my w ogóle zaczynamy to się zmieniać. Że, więc i tak rola mediów publicznych w tym kształcie, jakie one były dotąd, musi ulec zmianie w najbliższych paru latach.